Siemanko wszystkim kolanko widzowie! W dzisiejszym odcinku będziecie oglądać na pewno Minecrafta, ale to nie jest aż takie popularne to Minecraft, ale spoko. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz komentarza. Macie jakiś może lepszy content dla mnie? Może macie jakieś pomysły dla mnie? Yy, dawajcie jakieś pomysły, jakiekolwiek. Ale ten odcinek będzie troszeczkę wyjątkowy. Na pewno znacie takiego youtubera jak Asasinek i on udostępnił swój tekstur pack. No i właśnie go użyłem. Ja zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Patrzcie tutaj, o patrzcie. Asasinek. I dzisiaj będę właśnie go teraz testował. No, na Bedwarsach, tym razem nie na Sky Gamesie. No nie na Sky Gamesie, tylko na Bedwarsach będę teraz go używał. Pora, trzeba, pora zmądrzeć i nie grać w jakieś głupie Sky Gamesa, tylko
Tutaj! Kurwa ja.
Bedwarsy. Wiem, że powinienem to zrobić bez was, ale ja już wolałbym nagrać moje rage. Nie zapomnijcie, jakie... Musicie wiedzieć, jakie mam rage w Fortnite? Chcecie, żebym zrobił takiego, taki film, to może potem, jak ten film pójdzie, to może zrobię kolejny... O, pa, o, fajny ten, ten... W ogóle ten tekstur pack jest fajny. Fajny ten tekstur pack jest. Chłop ma też żelazny, więc dam sobie spokój. O kurde. Wiecie co, ja może pójdę, kupię to... Nie, dobra, nie bądźmy bambikami, dobra? Nie bądźmy bambikami, więc idziemy tam. Aha! Chyba dupce, ja tu dup, ja to dupce chyba teraz, no. Ja się wie... Ludzie, zapamiętajcie, ja nie jestem dobry w Bed Wars, bo w ogóle nie grałem, grałem najwięcej, to w Sky, Sky Gamesie grałem najwięcej, dobra. Zacząłem tutaj budować, więc git jest. Ty, ale fajny ten tekstur pack, tak szczerze mówiąc. Tekstur pack, powiem szczerze mówiąc, dziewięć na dziesięć może jest ten tekstur pack. No chyba, że są jeszcze inne rzeczy, które ja jeszcze nie widziałem w ogóle. To jakieś fajne dźwięki efektowe dodał ten Asasinek normalnie. Ej, no dźwięki są jakieś fajne, nie wiem. Kurde, ale fajnie, fajny w sumie ten tekstur pack jest. Serio? Przyzwoity nawet. Dobra, ja to walę, lecę tam do tego chłopa. Żeby mu rozwalić łepek, którego pewnie, który pewnie ma, ja niestety. E, pewnie który ma łepek, który teraz pewnie ma. E, dobra. Ej, wiecie, że ja chyba mu zniszczę zaraz łóżko? A nie, bo zostało zniszczone już. Przez zielonego, e, przez tego róż... O kurde. Nie! Kurde! Nie no kurde, co jest za... Co jest za...
Ja cię zaraz rozwalę. Oho. Tak! Kupię łuk! Kupcie łuk dla mnie. Kurna! Czekajcie, strzałę jeszcze trzeba kupić to. Kurde. Ile złota? Kurde mol. dwanaście złota, dobra, nie. Opie. Ja wiem. Dobra. Dobra.
Hello, Moto.
Jeszcze niebieski został. Czekaj zaraz. Zielony, czekaj, zielony jest tam, dobra, widzę go. Zielony jest tam, dobra. Czekajcie, tylko kupię jakieś koksy może, co? Narzędzia zbrojne, gdzie są jakieś koksy? E, koksy. O, tu. Mm, czekajcie. E, dobra, szybko, szybko, e, tytuł. Gdzie miał uciekać, to... No, no, no! Nie wiem, czy on nie Afryk. O kurde. Ej, bo ja bym spadł, wiesz? Tak. Właśnie umarłem. A, widzisz. Umarłem. Kurde, ale dziwne efekty dźwiękowe, a Finex właśnie to nam dał, chłopie. Ja nie wiem, co chłop dodał. Wiecie co, ja może też poświęcę się i, i, i wezmę te kurde... Nie wiem, są tu jeszcze w ogóle na tych Bedwarsach? Nie no, powinno, wszystko powinno na tych Bedwarsach być. Ja mam trzy diaksy, dobra, jest good, jest good. Na tych, kurde, powinno być wszystko. Kurde, na tych Bedwarsach to ja, to ja mówię, wszystko powinno być. Nie, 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 nie. Biorę tam te, to, no, kula ognia. Wiecie, jak to się używa? Ja sam nie wiem. I mam strzałę jeszcze, ej! A ja nie pomyślałem w ogóle, no nie. Ja, wiecie co? Nie poświęcę sobie. Ej, bo, ej, ej, dobra, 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 ej, biorę to, te kuli, kuli ogniste, dawajcie. Nie, ja biorę, biorę, biorę. Dobra, jak wygram to, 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 to stawiam na YouTube'a i koniec. Bo to musi być. Nie, ja mam paczkę montażysty wstawioną, no spoko, spoko. <laughs> Dobra, czekajcie, gdzie to... O, fuck. Nie, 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 nie. Dobra. Mm, trójeczka. Pomyliłem przyciski klawiatury. Dobra, mam nadzieję, że tam nie będzie chciał dokop... O, woda. Hello. O kurde, mol! Nie! Spadłem, ale muszę zniszczyć jego łóżko.
Nie mam, mam nadzieję, że nie przeklinałem, co? Widzowie, nie przeklinałem w ogóle? Chyba nie. <laughs> Nie no, spoko, wszystko zapiszcie jak coś. Mam nadzieję, że nie ogłuchniecie. Gdzie on jest? No mówię, że to będzie chciał się odejść. Dobra. <clears throat> Kurde, mogłem, no, pff, no nie, dobra, czekaj, spoko, spoko. Inne, to, to, to. A, bo to trzeba więcej tego, wow. Wow. Jestem pełen podziwu. Wiecie, może użyję tego, wiecie jak to się robiło? Tego, to, to, to. Czekaj, czego? Żelaza. czterdzieści trzy, mam żelaza. Nie, nie, nie. Asasinek. Błagam cię, za zabiłeś mnie? Nie, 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 nie. No, no, to, no to przegrałem, dobra. Więc jeżeli wam się podobał odcinek, dobra. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. No, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Zdobijemy, dawajcie do czterdziestu subskrybentów, dobra? To jest na razie mój cel, więc do następnego odcinka. Nara.